Witajcie kochani, zapraszam Was na kolejny film. Tym razem wykonamy sobie kartki świąteczne w towarzystwie takich uroczych zwierzaków. Wybrałam sobie tutaj dzisiaj pieska, kotka i owieczkę, z którymi te święta będą zdecydowanie bardziej kolorowe. Tutaj na ekranie właśnie macie potrzebne produkty i zaczynamy od tego uroczego kotka siedzącego w kubku. Na początek potrzebny nam papier, który będzie podstawą naszej kartki. Ja wybrałam sobie taki bordowy ze złotymi elementami. Wydzielam sobie z niego prostokąt o szerokości jedenastu centymetrów, wysokości piętnastu centymetrów. Wycinam go i na nim będę przyklejać kolejny prostokąt, nieco mniejszy. No i żeby ten prostokąt mniejszy w kolorze białym wyznaczyć, odrysowuję po prostu tę bordową przed chwilą wyciętą kartkę na tej białej, a następnie pomniejszam ten wyrysowany prostokąt o mniej więcej centymetr z wysokości i z szerokości. Ten pomniejszony prostokąt wycinam i będę mogła przykleić go na tej bordowej, wzorzystej kartce jako podstawa naszej kartki, na której będę tworzyć zaraz rysunek. Wzorzysty bordowy papier kupiłam w Action jako cały blok świąteczny, taki blok do scrapbookingu. Także polecam Wam zajrzeć do tego sklepu. Żeby skleić te dwa papiery, wybrałam taśmę dwustronną, e, którą również kupiłam w Action. Mają ją dostępną w dwóch wariantach, taka całkiem gładka, cienka, płaska i taka piankowa, która tworzy nam troszkę taki element odstawania, trójwymiarowości między warstwami, które kleimy. No i tutaj już mamy sklejone te dwie kartki. Baza naszej laurki jest już gotowa, czas na szkic. Najpierw wyrysowałam sobie ołówkiem, oczywiście, żeby móc później w razie czego nanieść jakieś poprawki, jeśli coś wyjdzie nie tam, gdzie wyjść powinno. Zaczęłam od kubka, następnie stworzyłam głowę kotka, czyli taki bokiem odwrócone jajeczko z dwoma uszkami. Dorysowałam sobie czapeczkę, nosek, oczka tego kotka, wszystko tutaj powolutku ołówkiem, żeby mieć pewność, że wyjdzie tam, gdzie wyjść powinno. Wnętrze uszek, no i oczywiście, żeby nie było tu tak prosto, tak nudno, to postanowiłam, że kubeczek zyska jeszcze duże groszki. Gotowe kontury poprawiam czarnym pisakiem. No i dzięki temu będę później mogła wymazać ten ołówek, który tutaj jest totalnie niepotrzebny. Był on tylko po to, żeby zarysować wstępnie szkic. Jak widzicie, niektóre elementy dodaję od razu pisakiem, nie tworzyłam ich ołówkiem, bo po prostu marnowało to mój czas. I tak jak właśnie widzicie, te rzęsy czy wąsy dodałam po prostu już tak spontanicznie do tego mojego kotka, ale jeśli potrzebujecie sobie je pierwsze naszkicować, no to nie jest to problem, możecie to zrobić tym ołówkiem, a później dopiero poprawiać kontury pisakiem.
Jak widzicie, tak samo postąpiłam z groszkami na moim kubku, bo tutaj po prostu spontanicznie rysuję je od razu tym czarnym cienkopisem. Wcześniej nie robiłam szkicu ołówkiem. Kolorystyka kartki jest jak najbardziej dowolna. Ja postanowiłam, że pomaluję mój kubek i kotka w kolory, które są dopasowane do podstawy mojej bordowej kartki. Oczywiście możecie tę bordową zamienić na jakąkolwiek inną kartkę. Tutaj już tworzę napis, wyznaczyłam sobie linijką linię, wzdłuż której go poprowadziłam. Oczywiście szkic na początkiem, na początku ołówkiem, żeby mieć pewność, że napis wyjdzie tam, gdzie wyjść powinien, a następnie poprawiam sobie czarnym cienkopisem ten mój napis. No ale później stwierdziłam, że jest on jednak zbyt mało widoczny na tle tego mojego rysunku, więc postanowiłam troszeczkę pogrubić te litery. No łatwiej by było, jakbym miała troszkę grubszy ten czarny pisak, ale akurat nie miałam takiego pod ręką, więc troszeczkę tutaj tym cienkopisem się narobiłam, ale urobiłam się tak, że wyszło pięknie, także bardzo ten napis mi się tu podobał. Zaraz przejdziemy do kolorowania naszego kotka, także jeszcze chwila cierpliwości i nasza kartka będzie gotowa. Wymazuję niepotrzebne ślady ołówka gumką do mazania. No i mamy już gotową kolorowankę do pokolorowania, bo tak to teraz wyszło, że jest to kolorowanka.
Żeby nie było tutaj tak pusto wokół tego mojego kotka, postanowiłam takim przypominającym złoty kolor pisakiem stworzyć jeszcze drobne groszki na tym białym tle wokół niego, żeby trochę wyglądało to jak takie zsypujące się konfetti. No i nasza kartka jest gotowa, prezentuje się dokładnie tak, a my przechodzimy do kolejnego pomysłu. Tym razem będzie to taki uroczy jamniczek w świątecznym stroju. Wykorzystałam drugą część bordowej kartki, która mi pozostała. Jest to wymiar jedenaście centymetrów na piętnaście centymetrów. Również odrysowuję sobie go na białej kartce, a następnie pomniejszam o centymetr z wysokości i z szerokości, czyli wychodzi nam dziesięć na czternaście centymetrów białego papieru z bloku technicznego. No i tak przygotowany prostokąt wycinam. Następnie będę sklejać te dwa kawałki ze sobą w taki sposób, żeby z każdej strony tego białego papieru wystawała odrobina bordowego spod spodu, no i tworzyła taką ramkę kolorystyczną. Jeśli oglądacie moje filmy, to z pewnością wiecie, że taki zabieg bardzo lubię. Takie dodawanie ramek to dodatkowe utwardzenie kartki, no i taki smaczek kolorystyczny, który świetnie się prezentuje. W dodatku na odwrocie takiej kolorowej kartki możecie po prostu umieścić życzenia i nic więcej nam tutaj nie trzeba, wcale ta kartka otwierana być nie musi. Zabieramy się za szkic naszego jamniczka, oczywiście na początku ołówkiem, żeby móc wprowadzić ewentualne poprawki, które z pewnością tutaj zauważycie, kiedy je naniosę. No i czas na jego uroczy włochaty kubraczek, czapeczkę i będziemy za chwilkę poprawiać wszystko czarnym cienkopisem, ale jeszcze chwila na to. Czas na groszki, które spontanicznie powstały od razu cienkopisem. Tym razem będą one również na czapeczce, w odróżnieniu od kotka, który miał gładką czapeczkę.
U góry tworzę napis, troszeczkę tutaj ryzykownie zadziałałam, bo też postanowiłam stworzyć go tak od ręki, ale wyszedł w miarę w porządku, chociaż troszeczkę do góry mi to pismo poszło, dlatego Wam polecam jednak przystawić tę linijkę, zrobić linię i sprawdzić, czy wszystko wyjdzie tak, jak wyjść powinno. Czas na kolorowanie. Oczywiście kolorystyka dowolna, może to być piesek w każdym kolore, kolorze tak naprawdę. Nie jest powiedziane, że musi on być brązowy, tak jak u mnie. Jeśli chodzi o kupraczek, no to wiadomo, że wybrałam taki najbardziej świąteczny kolor kojarzący się właśnie z Bożym Narodzeniem, czyli bordowo-czerwony. No a zresztą chciałam też dopasować się do podstawy mojej kartki, czyli tego bordowo-złotego papieru. Oczywiście Wy możecie kolorystykę całkowicie zmienić i wcale nie musi to być tak jak u mnie na filmie, nie bójcie się. Na koniec, żeby nie było tak nudno, postanowiłam czarnym markerem zrobić groszki na tle. No i nasza kartka jest już gotowa. Czas na ostatnią propozycję na dzisiaj i chyba najłatwiejszą. Będzie to taka urocza owieczka. Tym razem na podstawę wybrałam zielony papier, ale najpierw zajęłam się białym z bloku technicznego, z którego wyznaczyłam sobie prostokąt. Będzie troszkę szerszy niż te poprzednie, bo będzie miał aż szerokość dwunastu centymetrów, wysokość piętnastu centymetrów i tak przygotowany prostokąt sobie wycinam i będę przyklejać przy pomocy taśmy dwustronnej na tym zielonym papierze w złote gwiazdki, który już tu z boku na mnie czeka. Przyklejam ten biały papier w taki sposób, żeby z każdej strony tego mojego białego wystawała odrobina zielonego i tworzyła ramkę kolorystyczną wokół. Następnie czas na szkic. Na początek okrągła, a raczej owalna chmurka, z której postanowiłam wyznaczyć brzuszek, a w zasadzie cały tułów mojej owieczki. Następnie jajeczko z uszkami, które będzie tworzyło jej głowę. No i czapeczka, no bo czapeczki mikołajowej nie może tutaj zabraknąć. Dwie nóżki, które trochę wyglądają jak kurze, ale tak mi to tutaj pasowało, że takie właśnie powinny być. Duży nosek, który będzie zresztą czerwony, trochę jak u renifera, ale nieważne. Kontur poprawiamy czarnym cienkopisem, tak samo jak w przypadku dwóch poprzednich kartek. No i za chwilkę będziemy zabierać się za kolorowanie.
Wymazuję niepotrzebne ślady gumką do mazania, ślady ołówka oczywiście. No i czas na kolejny etap. Teraz będziemy zajmować się oczywiście napisem i tłem. Tło zrobiłam w groszki. Jak widzicie, pewnie już zauważyliście od początku filmu, że groszki lubię. Tutaj z kolei groszki są bordowo-zielone. Dodatkowo tym bordowym stworzyłam jeszcze kolor noska i czapeczki mojej owieczki, a jej buźka będzie brązowa. Napis wyznaczam sobie przy pomocy linijki, nie będę już taka e, spontaniczna jak w przypadku jamniczka. Tutaj chciałabym, żeby <laughs> wyszło tam, gdzie wyjść powinno, no i na szczęście wyszło. Także niepotrzebne ślady gumki ponownie wymazuję i mam super napis w tym miejscu, w którym być powinien. Teraz czas jeszcze tylko na podmalowanie buźki naszej owieczki, no i nasza kartka będzie już gotowa. Prezentuje się dokładnie tak, w pełnej okazałości. No a ja powoli się z Wami żegnam, bo ode mnie to już dzisiaj wszystko. Dajcie łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał. Zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. No i liczę na to, że słyszymy się w kolejnym filmie. Pa, pa, pa!